Dzięki swoim modlitwom Maryja wyprasza swoim czcicielom bardziej spokojny umysł, pełną energii wolę i mocne serce. Błogosławiony Jakub Albrione. 6 marca, poniedziałek. Witamy Was, moi drodzy, wspólnie z Bogusią i naszą wnuczką Hanią. Witamy też szczególnie nowych słuchaczy na kanale Echo Boga Fiat, ale też bardzo gorąco witamy tych, którzy tu rzadko zaglądają albo są pierwszy raz. Dziękuję, że z nami jesteście. A teraz dzielimy się słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to takie. Dlatego nie postanawiaj w sercu swoim niczego wobec ludzi, którzy tak czy inaczej postępują wobec ciebie. I nie odrzucaj uczucia, jakie pojawiają się w sercu twoim. Czyń wolę moją i bądź dobra dla wszystkich, zatroskana o ich zbawienie i świętość. Dbaj o to, aby twoje czyny, twoje wypowiedzi i twoje myśli zgodne były z powołaniem i misją daną ode mnie. W każdym czasie i okolicznościach, szczególnie wtedy, gdy twoja wierność wystawiana jest na próbę, gdy atakują cię pokusy. Twoje akty wewnętrzne, modlitwy wstawienniczej i ofiary niech będą zależne tylko ode mnie i zupełnie niezależne od czegokolwiek innego. Amen. Z Psalmu 112, wers 3 i 4.
Dobrobyt i bogactwo będą w jego domu, a sprawiedliwość jego trwać będzie zawsze. Wschodzi w ciemności jako światło dla prawych, łagodny, miłosierny i sprawiedliwy.
Kropka. Dziękujemy za Wasz czas i za wysłuchanie i też za Waszą modlitwę. Radosnego nowego tygodnia, pięknego poniedziałku. Pozdrawiamy serdecznie. Przemek, Marny Pyłek
Bogusia, żona Przemka.
I Hania, dziadka Przemka i babci Bogusi wnuczka. Z Panem Bogiem i z Aniołkiem i z Elzą i z Antosiem
i z kim jeszcze?
i z Panem Jezusem.
O właśnie, i z Panem Jezusem. Ciao, ciao. O, 3 minutki, 3 sekundy.